Witam wszystkich w naszym piątym odcinku naszej nowej serii Minecraft Survival. No i dobra, w poprzednim odcinku zrobiliśmy tutaj farmę i dzisiaj mam zamiar zrobić takie lepsze zejście z tego, tutaj naszej lepianki, ziemianki, tamtej, na dół. Dobra, raz, dwa, trochę dirta i dzisiaj chciałbym trochę polepszyć tą lepiankę, zrobić, żeby nie była cała z drewna. Nie z drewna, tylko z kobla. No i pękło. Dobra, raz, dwa rączką. Chyba kamienia nie mam. Dobra, trzeba zobaczyć. Trzeba wszystko obczaić. Czy jest, czy nie ma. Mamy kamień? Mamy patyk. Patyk i drewno. Kamień, dobra. Crafting tu. Raz, dwa, patyki. No i łopata. Dobra. I zróbmy teraz to, co tutaj jest. Dobra. Okej. To źle wygląda. Hop. No i dobra, to źle wygląda, ale chyba działa. Dobra, teraz tylko żeby nie było widać tych dziur, tu się zaklei. No i dobra. Tu jeszcze i tu. Nie ma dziur, nie ma dziur. I dobra, to i dobrze teraz to wygląda, jest normalne zejście. Okej, raz, dwa, tu się zbierze. Lód, tak. Tu się przyda gdzieś postawić pochodnie. Dobra. Gdzie tu można by postawić pochodnie? No właśnie. Dobra, to tu postawimy. No, o, dobra. I powinno być teraz git. Zobaczmy. Dobra, chyba starczy nam na mały remoncik naszej chatki. Okej. No to co, podłogę wykopmy. I co? I możecie teraz napisać w komentarzach, co bym mógł zrobić w kolejnym odcinku. Nie wiem, pójść do kopalni na przykład, bo trochę też nie mam pomysłu. No i łóżko. A, to łóżko nie pęka tak? No dobra. Halo? A.
Seki. Tu. No i dobra. I... Dobra. I chyba starczy. Albo nie. Starczyło na stek. Dobra. Raz, dwa skrzynkę przenieśmy. Tu. Dobra. No i okej. Jest git. Dobra. Teraz jakieś ściany. Tutaj można to zniszczyć. Dobra. Deska. Nie mam innych desek, nie, tylko tą jedną. Hop. Gdzie to? Tu jest crafting. To tu się wykopie. Tu można dać. Hop, hop. Dobra. Albo nie, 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 to tak źle wygląda. Zróbmy to tak. Jeśli mnie słabo słychać, co nie, to można napisać w komentarzu, dodam napisy do filmów. Dobra, jest tak ładniej. Zabierzmy tą pochodnię, tak? No nie do końca o to mi chodziło. O, i dobra. No i git. Nasiona. Zobaczymy, czy można gdzieś zasiać. Niegotowe. Tu jest miejsce. Dobra. I zobaczmy, czy coś jeszcze można porobić. Daj to. Niegotowe. Dobra. I git. No i co? Dzisiejszy kolejny cel odcinka zrobiony. Zostało jeszcze nie wiadomo ile. A ten. Zobaczmy. Crafting. Jak to się robiło? To. Chyba wiem jak. Dobra. Raz, dwa do pieca. Deska. Zobaczmy. Kilof. No i dobra.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko. Co można jeszcze wrzucić? Dobra. No i wrzućmy te deski. Najwyżej tutaj dwa węgle się wrzuci. No i dobra. O. No i teraz jakby je tu dodać. Można powiedzieć, że lepiej wygląda. Tylko nie we wszystkich miejscach. Dobra, zniszczmy łóżko. Przyda się trochę więcej. Tutaj nie trzeba. No dobra, to tutaj. Kilo się nam kończy. Żelazo. Zbierzmy. Przydałoby się zrobić zbrojkę. Pękło. Pękło. No i mamy problem. Raz, dwa. Patyki dwa. Raz, dwa tutaj kilof. No i dobra. No i tylko tutaj dziurę zakleić koblem. I postawmy to łóżko tu. Dobra. No i żegnam was. To był już piąty odcinek, jak się nie mylę, naszej serii. Do widzenia.